Módlmy się za Kościół Święty, aby na całej ziemi mógł sprawować paschalną ofiarę, niosąc światu nowe życie w Chrystusie. Ciebie prosimy. Módlmy się za papieża Franciszka, aby Duch Święty umacniał go w głoszeniu Chrystusa zmartwychwstałego. Ciebie prosimy. Módlmy się za całą ludzkość, aby krew Jezusa obmyła wszystkich w świętych sakramentach Kościoła. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji kapłanów posługujących w naszej parafii oraz w intencji kapłanów, rodaków, aby Duch Święty obdarzył ich swoimi darami i oświecił ich umysły, a także o liczne, święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne z naszej parafii. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji Anastazji, aby dobry Bóg obdarzył ją hojnym błogosławieństwem, a Maryja otaczała płaszczem swej opieki. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, szczególnie za świętej pamięci Władysława i Janusza, aby zmartwychwstały Chrystus był dla nich wieczną radością. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych, aby wiara w zmartwychwstanie, pogłębiona i umocniona, pomogła nam żyć w łasce i światłości Chrystusa. Ciebie prosimy.
Panie, zwycięzco śmierci, wysłuchaj naszych modlitw i udziel Twojego życia każdemu, za kogo modlimy się do Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego.